Witam. Zgodnie z zapowiedzią z trzeciego odcinka podcastu CONTRA LEGEM prezentujemy Wam pierwszy odcinek swoistej podserii pod wspólnym tytułem Po godzinach. Pierwszy epizod tych krótkich i w swoim założeniu traktowanych z przymrużeniem oka audycji dotyczyć będzie absurdów prawnych w Stanach Zjednoczonych. Temat znany i lubiany, ponieważ prawa stanowe w USA obfitują w nieprawdopodobne absurdy, by nie rzec idiotyzmy, a materiałów na ten temat nie brakuje w sieci. Absurdy prawne w USA są głównie owocem licznych procesów cywilnych, które kończą się zdumiewającymi orzeczeniami sądów. Dzieje się tak dlatego, że w Stanach, podobnie jak w innych krajach anglosaskich, takich jak Wielka Brytania, Australia czy Nowa Zelandia, system prawny oparty jest na tzw. prawie precedensowym. Prawo precedensowe w znaczeniu pierwotnym oznaczało prawo tworzone od XII wieku w Anglii, które opierało się na argumentacji odwołującej się do tradycji, zwyczaju oraz precedensu, czyli sposobu, w jaki pewnego rodzaju przypadek rozstrzygnięto już wcześniej. Common law przeciwstawiane jest regułom słuszności i prawu stanowionemu, a uzasadnienie decyzji sędziowskiej odwołuje się do szczególnych okoliczności sprawy. Przejdźmy zatem do konkretów. Oto krótki wyciąg z najbardziej dziwnych i śmiesznych regulacji prawnych w USA. W stanie Alabama w 1852 roku zakazano gry w domino, ale wyłącznie w niedzielę. Wykroczeniem jest noszenie lodów waflowych w tylnej kieszeni spodni oraz otwieranie parasola w celu odstraszenia atakującego konia. To przepis z 1886 roku. Radni hrabstwa Lee w 1986 roku zakazali sprzedaży orzeszków ziemnych po zachodzie słońca w środę. Surowo wzbroniona jest również jazda rowerem osobom niewidomym lub zakładającym opaski na oczy. Nie wolno wchodzić w sztucznych wąsach do kościoła, by nie rozśmieszyć zebranych wiernych. Dla mieszkańców Alabamy bezprawne jest też wykorzystywanie niedźwiedzia do walk z człowiekiem. Na Alasce zakazane jest budzenie niedźwiedzi ze snu zimowego w celu zrobienia im fotografii. W miejscowości Fairbanks nie można pić wódki z myszami. Nie wolno także wyrzucać żywego łosia z helikoptera. Tym sympatycznym zwierzętom zabrania się uprawiać seksu na ulicach, natomiast kangury mają zakaz przebywania w salonach fryzjerskich. Na Alasce prawo zabrania uprawiania seksu w samochodzie lub przyczepie, jeśli temperatura na zewnątrz jest poniżej minus 25 stopni Celsjusza. W Arizonie osłom nie wolno spać w wannie. W Tombstone prawo zakazuje śmiania się z otwartymi ustami w przypadku widocznych braków uzębienia. W miejscowości Tucson nie wolno kobietom nosić spodni, a w Nogales nie wolno nosić szelek mężczyznom. Z kolei legislatura stanu Arkansas w 1881 roku wprowadziła zakaz wymawiania nazwy tego stanu w nieprawidłowy sposób, nakazując właściwy akcent na konkretną sylabę. Prawo nie pozwala dyrektorom szkół podnoszenia wynagrodzenia nauczycielom, którzy czeszą się na pazia. Mężczyzna ma prawo bić swoją konkubinę pod warunkiem, że nie robi tego częściej niż raz w tygodniu. Podrywanie kobiety na ulicy w Little Rock grozi miesiącem więzienia.
W Hartford w stanie Connecticut zabronione jest całowanie żony w niedzielę. W północnej Dakocie nielegalny jest boks kangurów. Nie wolno także położyć się i zasnąć, dopóki nie zdejmie się butów. W Delaware z kolei wykroczeniem klasy B jest sprzedaż, wymiana lub podarowanie skóry domowego psa lub kota. Na Florydzie przepis zabrania lekarzowi pytać pacjenta, czy posiada przy sobie broń palną. Obowiązuje też zakaz wożenia ciężarnych świń w zamkniętych skrzyniach. Legislatorzy stanu zabronili też wspólnego zamieszkania kobiecie i mężczyźnie bez ślubu i może to dotyczyć także pełnoletniego rodzeństwa. Wszystkie drzwi publiczne muszą zawsze otwierać się na zewnątrz, a rodzicom nie wolno sprzedać swoich dzieci. Zakazuje się wykonywania skoków ze spadochronem niezamężnym kobietom w ciąży w niedzielę. Ustawodawcy Florydy wprowadzili także opłatę parkometrową za pozostawienie słonia na miejscu parkingowym. W niektórych miejscach jest zakaz porzucania słoni po godzinie 20. Natomiast jeżeli planujemy wizytę w restauracji, należy uprzednio odprowadzić słonia do domu. Za kradzież konia obowiązuje kara śmierci. W Daytona Beach prawo zabrania molestowania seksualnego kontenerów na śmieci. W 2002 roku władze miasteczka Inglis wydały dekret nakazujący szatanowi i innym siłom nieczystym niezwłoczne zaprzestanie wszelkiej aktywności. Obowiązuje tam także zakaz uprawiania seksu z jeżozwierzami. Przepisy zabraniają ponadto gwizdania pod wodą, a za zaśnięcie z głową w kloszu suszarki u fryzjera grozi grzywna. Właściciel lokalu, w którym sprzedaje się alkohol, może otrzymać karę $1000, jeśli uczestniczy sam lub dopuści do tego, by uprawiano tam zawody w rzucaniu karłami. Praktyka ta została podobno stwierdzona w jednym z lokali na południu stanu. W miejscowości Saratoga zakazane jest śpiewanie w slipkach. Prawodawstwo stanu Georgia zakazuje sprzedaży wiewiórczych ogonów. Na Hawajach nie wolno wkładać sobie monet do uszu. W Maui County grzywna grozi samodzielnemu majsterkowiczowi budującemu bombę atomową. W Idaho nie wolno podarować swojej sympatii pudełka czekoladek ważącego więcej niż 50 funtów, czyli prawie 23 kg. Kanibalizm jest tu surowo zabroniony i zagrożony wyrokiem do 14 lat więzienia. Jednak nie w przypadku zagrożenia życia i kiedy stanowi jedyną możliwość przetrwania. Warto wspomnieć, że jest to jedyny stan, który zakazuje kanibalizmu. W Idaho nie wolno także łowić ryb siedząc na grzbiecie wielbłąda. W Zion w Illinois nie wolno częstować papierosami psów, kotów ani innych zwierząt domowych. Od 1872 roku do dnia dzisiejszego w mieście Urbana obowiązuje prawo, które zabrania wstępu do miasta dziwom natury i potworom bez pozwolenia. Sprzedawca krokodyli musi przestrzec potencjalnych kupujących przed całowaniem tych zwierząt. Kategorycznie zabronione jest wchodzenie do gmachu opery z pluszowym misiem. W Kearney kobieta ważąca ponad 100 kg nie ma prawa jeździć konno w podkoszulku.
W stanie Indiana nie wolno palić papierosów małpom. Można jeździć po ulicach na koniu jedynie z szybkością poniżej 10 mil na godzinę, a wartość liczby pi została ustawowo zaokrąglona do 4. Prawo Indiany zakazuje swym obywatelom kąpieli w okresie zimowym. Nie można ponadto łowić ryb gołymi rękami. W mieście Gary obowiązuje zakaz chodzenia do teatru przed godziną 16 po zjedzeniu czosnku. W Indianie przestępstwo popełni ten, kto pomaluje zająca farbami lub w jakikolwiek inny sposób zmieni jego wygląd. Prawo w mieście Marshalltown w Iowa zabrania koniom obgryzania hydrantów. Kalifornia zakazuje kąpieli dwojga małych dzieci w jednej wannie. W Walnut zabrania się publicznie nosić maski na twarzy. W tym samym kalifornijskim miasteczku zabrania się lotu samolotem, balonem czy jakimkolwiek innym latającym sprzętem poniżej 10 stóp, czyli około 3 metrów nad ziemią, zwłaszcza tam, gdzie znajdują się linie wysokiego napięcia. W Bakersville kobietom nie wolno uprawiać seksu z diabłem bez użycia prezerwatywy. Nie można jeść żab, które zmarły podczas konkursu na najwyższy żabi skok. Za to w Los Angeles mąż ma prawo bić żonę pasem, o ile szerokość pasa nie przekracza 2 cali. W przypadku zastosowania szerszego wymagana jest zgoda małżonki. Ludziom bez uprawnień myśliwskich zabronione jest stawianie pułapek na myszy. A w San Francisco zabrania się właścicielom samochodów polerowania karoserii używaną bielizną. W miasteczku Wichita w stanie Kansas pobicie teściowej nie może być przyczyną rozwodu. W Karolinie Południowej z kolei żonę można bić tylko w niedzielę i wyłącznie na schodach gmachu sądu. Panuje tu ustawowy zakaz pracy w niedzielę, nie dotyczy on jednak straży pożarnej i sprzedawców żarówek. Mężczyzna powyżej 16 lat nie może uwodzić kobiety, fałszywie obiecując jej małżeństwo. W 2001 roku Senat stanu Karolina Północna wydał dekret, który zabrania przeklinania w obecności osoby zmarłej. W stanie Kentucky poślubienie po raz czwarty tej samej osoby grozi więzieniem. Każdy ustawodawca, urzędnik publiczny lub prawnik musi złożyć tu przysięgę, stwierdzając, że nie walczył w pojedynku z użyciem śmiercionośnej broni. W Colorado zabronione jest gromadzenie deszczówki w beczkach lub innych naczyniach. Nie wolno również jeździć koniem pod wpływem alkoholu. W Denver można trafić do więzienia za pożyczenie sąsiadowi odkurzacza, a w Logan County karze się więzieniem za pocałowanie śpiącej kobiety. W stanie Maine wszystkie dekoracje świąteczne muszą zostać uprzątnięte do 14 stycznia, a słuchanie w niedzielę radiowych audycji rozrywkowych jest zabronione. W Maryland nie wolno wyrzucać z drugiego piętra budynku płonących snopków siana. O innych kondygnacjach wzmianki brak. Osoba, która sprzedaje w automacie nielateksowe prezerwatywy, winna jest wykroczenia i zapłaci $1000. W Halethorpe zabronione jest publiczne całowanie się dłużej niż przez sekundę. Z kolei władze kurortu Ocean City w 1870 roku zakazały jedzenia kanapek podczas pływania w oceanie i siorbania przy jedzeniu zupy w miejscach publicznych. Wzbroniona jest również sprzedaż kanapek z surowymi hamburgerami oraz publiczne paradowanie mężczyzn rozebranych do pasa. Posiadanie wybuchowych piłeczek golfowych w Massachusetts jest przestępstwem. Zaśpiewanie lub zagranie hymnu narodowego tylko w części jest karalne grzywną do $100. Tyle samo kosztuje taniec przy akompaniamencie The Star Spangled Banner.
W kodeksie karnym Michigan jest przewidziana kara więzienia za podłożenie przełożonemu skunksa do szuflady biurka. Cudzołóstwo jest od 1931 roku formalnym przestępstwem zagrożonym więzieniem oraz wysoką grzywną. W stanie Minnesota kobieta przebrana za świętego Mikołaja może trafić do więzienia na 30 dni. Nie wolno tu przekraczać granicy stanu z kaczką na głowie, a prawo zabrania też udziału w zawodach polegających na łapaniu świni nasmarowanej tłuszczem. W Missouri nie można udawać niewidomego w celu żebrania pieniędzy. Byk lub baran w wieku powyżej jednego roku, który biega bezpańsko przez 3 dni, może zostać bezkarnie wykastrowany. Potrzeba jednak do tego pisemnego potwierdzenia 3 świadków. W Saco kobiety nie mogą nosić kapeluszy, które mogłyby przerazić dzieci, osoby wrażliwe i zwierzęta. W Montanie zaledwie kilkanaście lat temu zniesiono przepis mówiący, że jeśli co najmniej 7 Indian planuje napad na twoją nieruchomość, można ich zastrzelić. Wprowadzenie owcy na tory kolejowe z zamiarem uszkodzenia pociągu zagrożone jest karą do 50 tysięcy dolarów i więzieniem do lat 5. W Nebrasce osoba zakażona chorobą weneryczną nie może zawrzeć związku małżeńskiego. Istnieje tu także osobliwy przepis nakładający obowiązek jazdy blisko prawej krawędzi drogi, kiedy wjeżdża się na tereny górskie. No niby wszystko okej z tym, że w Nebrasce nie ma gór. W Nevadzie, jedynym stanie, gdzie dozwolona jest prostytucja, można trafić za kratki za użycie aparatu rentgenowskiego do prześwietlania obuwia. Ustawodawstwo stanu New Jersey zabrania mężczyznom robótek na drutach w czasie trwania sezonu wędkarskiego. W Paterson handlarze lodów mają zakaz wkurzania klientów. Nowojorski przepis zakazuje udzielania rozwodu, jeżeli małżonków dzieli poważna różnica poglądów. Para może uzyskać rozwód dopiero wtedy, gdy małżonkowie dojdą do porozumienia. Jaki sens ma rozwód po dojściu do porozumienia, nie wiadomo. Cudzołóstwo jest formalnie zakazane od 1907 roku. Przyłapanym grozi $500 kary i 90 dni więzienia. Jedna z reguł pozwala kobietom nosić się publicznie z gołym biustem pod warunkiem, że nie wiążą z tym faktem działalności gospodarczej. No toż to czysta dyskryminacja business women. W stanie Nowy Jork obowiązuje również zakaz witania się przez wkładanie sobie wzajemnie palców do nosa i kręcenie nimi. W latach 90. XIX wieku nowojorskie miasto Greene zakazało spożywania orzeszków ziemnych podczas koncertów i chodzenia tyłem po schodach. Przepis jak przepis, ale miasteczko nie miało nawet jednej sali koncertowej. Kapcie w stanie Nowy Jork można natomiast zakładać dopiero po godzinie 22. Lokalne prawo w Carrizo w Nowym Meksyku zabrania kobietom pokazywania się w miejscach publicznych z nieogoloną twarzą i owłosionymi nogami. Istnieje zapis w stanowej konstytucji, że idiota nie może głosować w stanowych wyborach. Obecnie także Kentucky, Mississippi i Ohio utrzymują ten sam przepis. No to może akurat nie byłoby takie głupie.
W Toledo w Ohio zabrania się rzucać w innych ludzi wężami. Nie wolno chlapać wodą podczas łapania ryb w siatkę. W Cleveland prawo zakazuje kobietom nosić obuwie ze skóry, by mężczyźni nie oglądali ich nóg odbijających się w wypastowanych butach. W stanie Oklahoma do łowienia ryb nie można używać jojo. Obowiązuje tu zakaz rzucania czarów na nauczycieli przez uczniów. Niezbędne jest specjalne pozwolenie burmistrza na kopulację psów, ale już za strojenie niestosownych min do psa płaci się grzywnę w wysokości $220. Dziewczęta mające poniżej 18 lat nie mogą pić kawy w miejscach publicznych w stanie Oregon po godzinie 19. Nie wolno tam również polować na cmentarzach. Na Rhode Island kradzież kamiennego muru to przestępstwo. Kto w tym stanie celowo odgryzie innej osobie kończynę, może otrzymać karę od minimum roku do nawet 20 lat więzienia. W Teksasie włodarze stanu ustanowili prawo, które wymaga od przestępcy, by ten najpóźniej 24 godziny przed napadem uprzedził ofiarę o swoich zamiarach. Ludzie chcący ubiegać się o urząd muszą potwierdzić istnienie najwyższej istoty. Jeśli nie, mogą być poddani badaniom i testom religijnym. W Teksasie obowiązuje zakaz uprawiania seksu w samochodach. Policjant, który złapie parę na gorącym uczynku, ma obowiązek trzykrotnie nacisnąć klakson w radiowozie i odczekać 2 minuty, zanim zbliży się do miejsca przestępstwa. Prawo zabrania także malowania graffiti na krowach. W miasteczku Dyersburg w Tennessee jedynie panowie mają prawo podrywać kobiety. Zakazany jest tu także połów ryb lassem. Karalne jest również podawanie innym osobom swojego hasła do Netflixa. W Utah nie obowiązuje zakaz jazdy pod wpływem alkoholu pod warunkiem, że prowadzący znajduje się na grzbiecie zwierzęcia. W Vermont kobietom nie wolno nosić sztucznej szczęki bez pisemnej zgody małżonka. Dwie osoby mogą się pocałować tylko po uprzednim wypłukaniu ust roztworem wody różanej. Podobnie jak na Florydzie, przepisy zabraniają też gwizdania pod wodą. W hrabstwie Skamania w stanie Waszyngton zabroniono z kolei straszenia wielkiej stopy, nazywanej też Sasquatchem. Od 1969 roku obowiązuje tam akt prawny, który chroni wszystkie stworzenia jeszcze nieodkryte. Dozwolone jest tu współżycie płciowe jedynie w pozycji misjonarskiej i obowiązuje całkowity zakaz wystawiania zahipnotyzowanych ludzi w wystawach sklepowych. W Seattle młodym dziewczynom zakazano siadać na kolanach swoich sympatii w publicznych środkach lokomocji. W Waszyngtonie absolutnie zakazany jest także seks z dziewicą. W Virginii prawo zakazuje łaskotania kobiet. Jeśli świętując wypuścicie więcej niż 50 balonów na godzinę, popełnicie przestępstwo. Dzieciom nie wolno uczestniczyć w halloweenowej zabawie cukierek albo psikus, a ponadto zgodnie z obowiązującym prawem seks pozamałżeński jest absolutnie zabroniony. Z kolei w zachodniej Virginii kto poluje, łapie, zabija, uszkodzi lub goni dzikie zwierzęta lub ptaki z użyciem fretki, otrzyma grzywnę lub pójdzie za kratki. W Wyoming natomiast nie wolno uciąć, oderwać, uszkodzić lub okaleczyć więcej niż połowy ucha owcy. Naruszenie tego przepisu jest zagrożone karą nawet do 5 lat więzienia.
I to byłoby w zasadzie na tyle. Oczywiście można odnaleźć jeszcze setki podobnych perełek prawnych, ale zgodnie z wytyczonymi założeniami audycje mają mieć charakter rozrywkowy, czemu zbyt rozbudowana forma i treść raczej nie sprzyjają. Czwarty odcinek głównej serii już w przygotowaniu, ale mamy nadzieję, że spodoba się Wam i ten pomysł i nagrodzicie go łapkami w górę i kolejnymi subskrypcjami. A kolejny epizod po godzinach poprowadzi ładniejsza część naszego tandemu i będzie on dotyczył absurdów prawa europejskiego. Pozdrawiam i do usłyszenia.